Ale nie było najlepsze.
Mogłeś je wylać.
O. Nie, szkoda trochę. Jakby zainteresowanie puszka, taka była ładno pomarańczowa, pomarańczowo-różowa.
Uuu.
Dokumentacja jednego z elementów z komputeru.
That's fucking crazy. Walka ze zjawą.
Mhm. To nie, to źle.
Zgadzam się, to jest bardzo źle. Ale ten Trevor Belmonto mnie nie pokona.
Mhm.
Nie ma najmniejszych szans. Plac Greenway. Przeszedł mnie dreszcz. Wow, pierwszy raz dzisiaj chyba się sam zrespiłem, nie?
Więc sam przychom.
I już słyszę serduszko. Akurat ze zjawą to się boję walczyć. Znaczy, że teraz po chwilę ją głośniej słyszę. O. I geniątko. I Tesla już dostał łeb. Na farcie. Widzowie, wszystkie świetne skillchecki, które robię, to są na farcie. Ile ich kurna mać.
Jej, nie jest mądra.
Tak?
No.
Czemu tak sądzisz?
Bo nie jest najmądrzejsza. Ale też nie jest najgłupsza.
A, no dobra.
Czyli jest... Ej, w sumie jednak chyba źle się tym oceniłem. Po prostu zaryzykowała. I tak umrze, bo to jest ta mapa, więc nic nie ma do roboty. Jest niezła bardzo.
Wow. Naprawiłem gena. Tup, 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 tup. Jest tam coś? Nie.
Gdzieś poszło. Kupisz mapę.
No way. Jestem w jakimś dziwnym budynku. O, gen. Trevor Belmonto naprawia drugiego gena.
Naprawa, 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 kurwa, na tralala. Tesla została podniesiona obok mnie. Więc za chwilę mogę mieć gościa. Albo nie, bo idzie w przeciwnym kierunku w ogóle.
Mam bot.
Idę po nią.
Czemu bot? A to okej, to dobra, to jest czemu wyszła?
Nie wiem. Ale Spiritka delikatnie kampi.
A ważne.
O, albo idealnie jak to powiedziałem, sobie poszło.
A przyjdę do drugiego gena kampić. Głupim się radzisz, głupi zostajesz. Umrę? Umrę.
Nie.
Mój perk mnie zabije.
Oj.
Paletę rzucam, nie próbuję. Nie mam exposa.
Misja ratunkowa zakończyła sukcesem.
Naprawdę, to jest kolejny killer, który kampi 3 geny tylko. Aby zrobić jaki kul.
No cóż.
Kampi 3 geny w kółko, ponieważ chcesz. Nie wiem. Chuj wie, co w sumie chcesz. Przylizać się komuś chyba.
Tu.
Jakby naprawdę. Nie mam, nie widzę. Za takich trzeba kampić.
Jezu. Oj tam, oj tam.
Kampić jak tym. Coś do góry, to weź nie skakuj, nie skakuj. A, albo pierdolgena. Weź mi pomóc. Gdzie ona jest?
Jest.
Bez gena, nie?
Jest po prawo od nas, tak, ta ukos na prawo ode mnie.
Okej. Okej. Dobra, chodźmy tutaj szybko. Bo tamten gen był ukończony szybko, to Kater go robi pewnie. Ale go nie jest. No, robi go, robi go, robi go. A to jest bocik, nie wiem czemu. Ona się nie lupowała w sumie. Czy pewnie jest w się, bo już była kampiona, ale i wyszła.
<laughs> Idę po nią.
Okej.
Zostaw mnie, babo!
Okay.
Nie, nie mam mnie, zostaw mnie! Co ja w ogóle zrobiłem tutaj, to ja nawet nie wiem.
Ten bot musi was ratować, wiem, że dużo daje, nie? Nie, nie ratuję was.
I Trevor zawisł. Czy ona może nie zdać mi przed twarzą? O, tepa się do przodu. Wraca. Ale zasuwa.
Nie zdążyłem. Zdałem sprawę.
Ej.
Spirit Fury. Weź hita z nią. I nawet że ci skończy to. A bo się pieprzą się.
Bałem się, że to, że spiera nic kurwa.
Ja ma
No zdążyłem dobiec do palety.
ten bot
Dosłownie centralnie przed paletą mnie rąbany.
No się zgubisz ten bot. Jest głupi jak ten bot.
No typowy bot.
AI z góry. Biega przy ścianie. To jakby no cholera jasna. No. Wszystko musimy poświęcić, dać, nie wiem, samego, jeszcze ma drugi stage. Niepotrzebnie dawałem temu botowi cokolwiek możliwość czymś.
Ups. Nice kick. No zostaw mnie, czemu znowu do mnie idziesz?
No i ona tuneluje. Jeszcze te lupy nie wokół mnie.
No Chyba mnie zostawiła.
I martwa jest Meg.
Oj.
Albo nie. Albo nie. Bo jakoś, nie wiem, czy to jest harda czy czego. No kurw! No nikt nie robi gena, bot jest upośledzony, co ciebie w ogóle leczyć? No i patać za mną, no. No tragedia jest.
Tak.
Ja się po prostu Rób róż! Co?
Gdzie jest jakiś filmik?
No i są wszystkie, jakby Cater robi no. Umieram. Never mind. Spirit Fury.
Ten zrobiony. Ja nie jest fajnie.
Ja teraz umieram. Lub się gena, szybko Ja nie wiem, jak żyję jeszcze.
No już szuka. Mamy.
Baba, chłopie, gdybyś to widział, ile ona razy swingnęła i lupowałem się wokół śmierci.
<laughs>
Uciekałem przed śmiercią, lupowałem się wokół śmierci. Jakbym dosłownie w piekle bym chciał, nie wiem, anioł w piekle by chciał przed...
O kurwa! O kurwa! Zostaw mnie, idź do tamtej, o dobrze, tak. Kuźwa, jestem przy jednej z bram, ale tu łazi obok. No nie, ten bot, baba do mnie idzie z killerem, nie?
Piekło na ziemi. Szczerze? Czuję, że wjechałem jej na psychę jak szmatę, nie?
<laughs>
Jestem obok tego dużego, wiesz, gdzie jest ten teatr, nie? Żebyś gena gdzie wypijesz. Gena, w sumie...
Nie jestem pewien, gdzie jest aktualnie.
Tam mówiłeś mi, gdzie...
Jestem przy jakiejś szopie.
Dobra.
O, szopa, w której zrobiłem pierwszego gena.
Dobra, chodź tutaj, blisko. Czy leczyć? Czy nie, dobra. Kurwa, naprawdę jest czymś pięknym. Tak, co, nie wiem, szkoda, że to kiedyś wyszła, bo naprawdę mogliśmy mieć o wiele łatwiejszą gierkę.
Tak.
Aż tu.
Wow, jestem w kasynie.
No, wszyscy czekamy na bocisko, ale nie idź tam, no to ci się.
Ja nie wiem, ja się zgubiłem.
No idź. No, prawo jakieś teraz? No tak, tutaj jest jakiś. No. Dobra, chodźmy.
Wow.
Chodźmy stąd. Kur... Co się stało w tej grze?
Oh.
Nie mam pojęcia, ale sama ta żona kapuje jak szmata.
To był potężny mecz.
Ale Trevor Belmonto znowu uciekł.
GG VPs. Plate. No.